Witam Was. Dzisiaj chciałem Wam pokazać, jak się robi reset czujników T P M S w Toyocie Auris, szesnasty rocznik. Mamy tutaj guzik schowany. Znajdują się tutaj, jak schowek otworzymy. O, set, widzimy tutaj. Także włączamy zapłon i wciskamy i trzymamy chwilę. Kontrolka nam tu mruga. Przestaje mrugać, puszczamy. Jest ok. Wyłączamy zapłon i mamy reset czujników. Pamiętajmy, aby przed resetem ustawić sobie ciśnienie, jakie powinno być w aucie. W tym przypadku od dwa przecinek trzy do dwa przecinek sześć bara. Myślę, że sobie poradzicie, że pomogłem Wam. Subskrybujcie mój kanał. Dzięki. Na razie.